So where'd you go after Lincoln?
Mexico. Until I realized nobody was looking for me. I ended up taking a job at the Rurales.
The Mexican Rurales?
I was hired to help them track down the cowboys.
The most vicious outlaw gang in Cochise County? Curly Bill Brocius? Johnny Ringo?
Led by old man Clanton himself.
They must have paid you a pretty penny to take them hombres on.
Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys.
Siemanko, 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 z tej strony GaJos, a to jest kolejny odcinek Call of Juarez, Gunslinger, ta. To jest misja trzecia, Kula dla starego. <laughs> Więc tak, zaczynamy trzecią misję bez zbędnego obijania. Jak zawsze mamy tam na dole tego obrazka podpowiedzi takie ciekawostki. Sześciostrzałowiec to kompromis pomiędzy Rangerem a Quickshoterem. Ci nieznośni faceci z dynamitem mogą dać się rozerwać, jeżeli trafisz ich w pas z ładunkami wybuchowymi, czyli będziemy mieli do czynienia z tej misji już z jakimiś gośćmi z dynamitami. Dobra. No to to było właśnie popularne w latach 80.
So was the bastard you were after now riding with the cowboys?
XIX wieku, dobra.
Roscoe Bob Bryant was his name.
Oh.
But no, this time it was a different bastard I was after.
Dobra, idziemy, co ja tutaj pierdzielę. Czekajcie, mamy sześciostrzałowce, czyli po prostu z nimi pójdziemy, czy z karabinem?
The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for old man Clanton.
Czekaj. Dobra, po prostu będziemy z tym karabinem. O, ktoś tutaj jest.
I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards.
Dyliżans rabowali. Skurczybole.
The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there!
<gasps> O, ziomuś, ziomuś. Pis, kurde, między oczy masz.
I did my best to help those
Ty też masz między oczy, ty też masz między oczy. A tam ziomka nie ma. Czekaj, czekaj. Pist.
Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing.
Ej, chyba dużo osób nie oddycha tam.
None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often.
Czekaj, co ty gadasz? Oj. O, o. Jeb. Pist, czekaj, czekaj.
They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground, whatever else they
Indianie? Czy to jacy tam? Nie mogę teraz czytać, ponieważ... Dobra, mamy nowy poziom. Co tam spadło z powietrza? Czekaj, same 240 mam.
Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end.
O kurde, zaraz mnie zabiją. Apache to są...
Hold on.
Apache?
Were you attacked by Apaches?
No właśnie.
What happened to the cowboys?
<laughs> Ty przez Apaczu?
Did I say they were Apaches? I said Clanton's Cowboys attacked me Apache style.
<laughs> To zmienia postać rzeczy właśnie, tak jak mówiłem.
I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force.
To właśnie wszystko zmienia, jak on opowiada, to właśnie fabuła się zmienia, jak on opowiada i to jest właśnie spoko. Czekaj, czekaj, jeśli widzicie teraz właśnie są India i ten...
You see, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations.
Kowboje, co nie? W ruchu ich zabijam. W ruchu ich zabijam, czekajcie, bo znów...
But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks.
Dobra, teraz mam czas na...
I didn't see Ringo.
Jest amunicja, jest amunicja, dobra, czekajcie.
I knew he was with the He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge.
Czekajcie, gdzie oni są, cholera. Zaraz zginę, czekaj, czekaj, zaraz zginę normalnie.
But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first.
Dobra, jest świetnie, zabiłem ich wszystkich. A nie, jeszcze są, skąd oni się wzięli, jak ten...
Unfortunately, I was running out of ammo.
Z każdym strzałem strzelają. Czekaj, czekaj, gdzie on nie teraz jest?
Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men.
Czekaj. Ej, czekaj, możemy teraz ten, wykorzystać nowy ten, przeładowywanie w biegu, nie przegap żadnej, o, dobra, przeładowywanie w biegu weźmiemy, co?
I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up.
Czekajcie, Ajajajajaj, czekaj, czekaj. Czekaj, dostają. Czekaj, czekaj, gdzie on jest? A, tam, dobra. Peace, czekaj, gdzieś ktoś... O, przecież ich tam...
Finally, they managed to corner me.
Dobra, już nie będę tego komentował, przecież to oczywiste, że oni się tam pojawiają.
Trapped as I was, my survival seemed pretty certain.
<gasps> Nie mam amunicji! Amunicji nie mam, czekaj, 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 czekaj.
Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament.
Tak, drogę znalazł. <laughs> Jasne, jasne, dobra, wszyscy wiedzą, że to jest bullshit.
He's getting away!
Czekaj, uciekaj przez jaskinię. Dobra, będziemy uciekać przez jaskinię.
I ran ahead as if the devil himself was after me.
Chodziłem przed siebie, jakby gonił mnie diabeł.
Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die.
Aha, strzelają za nami. Czekaj, czy ja mogę ich teraz zabić?
I just kept running like there was no tomorrow.
Nie, mogę, dobra, mogę ich zabijać.
Because there wouldn't be.
Widzicie, mogę...
Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking?
Ej, już nie mam amunicji, więc trudno. Dobra, czekajcie, uciekamy stąd teraz szybko.
Going up against a gang like this.
Co to ma być? A, dobra, dobrze biegnę. Myślałem, że jakaś ślepa uliczka, ale to jednak nie była ślepa uliczka. Biegniemy. Czekaj, czekaj. Ej.
I just kept running, not knowing where the hell I was going.
Kaktus? Ciekawe. Ty, dostaję punkty za rozwalanie kaktusa. Mhm. Dobra, uciekamy, ale jak widzicie tam będziemy musieli skakać, czy co? Czekaj, będziemy musieli chyba...
And that's when something miraculous happened. Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior.
Manna z nieba, a co?
The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition.
Jest amunicja! Jak ja to zrobiłem? A to samo celowało. Czekaj, czekaj.
Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know.
Gdzie ten gościu jest? Ej, czekaj, wziąłem amunicję. Mhm, niby kogo tam szczątki były, co? Pozbądź się kowbojów w drodze do starego.
And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo.
Tak, jasne. Dobra, G, aby wykonać szybki rzut, dobra.
That stroke of good fortune evened the odds in both of my
Wykonamy O! Pist, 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 pist.
It was time to turn the table.
Czekajcie, szybki rzut wykonamy, tylko gdzie oni są?
Time for the prey to become the predator.
Jeb! Czekaj, czekaj, zrób to, zrób to.
Time for the hunted to become the hunter.
Dobra. Strzeliłem w dynamit i się rozwalił.
All right, Jesus, we get it.
Fajne. Czekaj.
They were right where you wanted them.
Dobra.
That's right, Jack. I was done running.
Dobra, czekajcie. Znów rzucę im tam.
The old man's boys were not expecting that.
Niech wybuchnie.
No, sir.
Dobra, ziomuś dostał z dynamitu.
I came at them like a wild.
Czekaj, czekaj, tam jest ta...
My fury knew no bounds.
Tam jest... Ej, tam jest sekret, czekajcie, ja tam muszę wejść, bo tam jest sekret. Ale ja tam nie mogę wejść, przecież nie dam rady tam wejść. No sekret, no.
It was finally time for that old man to pay for his sin.
O nie, no nie, no nie wezmę tego sekretu, no nie będę się w to bawił. A tu co? Stuknięty! Zrzędliwy jak bamba i złośliwy jak diabli, stary Clanton. Stary Clanton będzie nas strzelał z minigana.
I yelled out at the top of my lungs, I'm coming for you!
Nie, no nie wierzę.
A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest.
Czekaj, jak mam tam wejść teraz? Ło. Ale strzela szybko ziomuś.
Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come.
Wybiegniemy, dobiegniemy, strzela w nas, strzela. O!
But I knew I could not let that deter me.
No właśnie, to nie może nas powstrzymać. Kamyk?
Not if I was to find and kill Ringo. I needed to get that old man off that gun.
Będzie tam strzelał? Patrz, wychylę się, będzie strzelał. Szybko, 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 szybko. Jep, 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 jep.
Do I gotta reload again?
A, nie masz mnie. Nie masz mnie i teraz mogę cię spokojnie zabić. Stary Clanton. Dobra, możemy rozbijać się w powietrzu. Czekajcie. Nie, no za długo czekałem. Czekajcie jeszcze raz. Dobrze.
Most everyone thought it was the Who had come up against him in Guadalupe Canyon.
Czekaj, czekaj! O Jezus, nie wiedziałem, gdzie jestem. Szkoda, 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 szkoda. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Most everyone thought it was the Rurales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me.
Teraz gdzie ja jestem? Muszę się zorientować. Czekaj. Dobra, Clanton, masz przesrane. Szybko rzucaj to, no. O, w sam łeb dostałem, w sam łeb. Dlaczego nie wiedziałem, że ja tam jestem? O. Jeszcze raz, szybko, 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 czego we mnie strzelasz? O, dynamit, dynamit. Gdzie ten Clanton jest? Jeb, dostał. Dobra, dwa dynamity. Ale nie trafiłem w niego. No nie. Dobra, dostał. Dobra, proszę, proszę, proszę. Nie. Dobra, jeszcze jeden strzał. Jest.
Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day.
O.
They just assumed it was one of the Earps, and that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral.
Dobra. Misja complete, tak. Okruchy prawdy 0. Widziałem jeden, to ja uważam to jako za to, że widziałem. Za to, że miałem. Dobra. Ulubiona nagroda między oczy. No i to tyle, takie podsumowanko odcinka, jak to każdego, więc widzimy się w czwartym odcinku, więc dzięki wam za uwagę i na razie.